Dokładnie o godzinie 5:00 rano na obrzeżach Browarów ukraińscy obserwatorzy wysunięci wykryto ruch w korytarzu Kita. Drony termiczne potwierdziły. Rosyjska kolumna pancerna posuwa się z prędkością 32 mil na godzinę. Formacja składała się z 18 czołgów T-90 z przednim pancerzem kompozytowym o wartości 950 mm wspierane przez 20 BMP. 2 piechoty. Pojazdy bojowe uzbrojone w karabiny maszynowe. 30 m armaty za nimi. 6 wyrzutni rakiet BM-30 SMH, 4 systemy BM 21 Grad, a dwie jednostki obrony powietrznej Buk M2 zapewniały wsparcie ogniowe. Cel był jasny. Zajęli most kolejowy łączący sektor czernichowski do centralnej logistyki. Dowództwo ukraińskie wydało rozkaz strajku. 8 rakiet wystrzelono z bateria położona 6,5 mili na północny zachód. Jednocześnie 3 PH 2000 samobieżne haubice wystrzeliły 155 mm pocisków burzących wymierzonych w konwój BMP. O 5:15 prowadzący T-90 Mant został trafiony. Amunicja eksplodowała wewnętrznie. Kula ognia osiągnęła wysokość 85 stóp, a fale uderzeniowe roztrzaskały szkło w promieniu pół mili. Kilka sekund później drony FPV uzbrojone w głowice bojowe PG-7VL opadały na wysokość koron drzew, tkanie między drzewami, uderzając w tył cysterny z paliwem. Celem nie było zatrzymanie całej formacji. Chodziło o to, żeby go złamać, aby już teraz wepchnąć go do strefy śmierci, przygotowane z minami, czujnikami i pasy ogniowe. O godzinie 5:20 rano rosyjskie wojska pancerne, kolumna parła naprzód pomimo początkowych strat. Pozostały T-90M. Czołgi przyspieszały do 35 mil na godzinę, zacieśniając formację, gdy wchodzili w wąskie przejście. Podejście do Kruty Township. Droga zwęziła się do szerokości poniżej 16 stóp, zmuszając pojazdy BMP-2 do jazdy w jednym rzędzie. To było celowe. Ukraińscy inżynierowie mieli wstępnie ułożone czujniki sejsmiczne, ładunki kumulacyjne i miny kierunkowe, skrzyżowania i przepusty przydrożne. O 524 drugim MT 90 uruchomił czujnik sejsmiczny. Pozycja wstępna w kształcie ładunek wybuchł na jego prawym skrzydle. Penetrator przebił 950 mm pancerz boczny i zapalił zbiornik paliwa. Kula ognia wzbiła się na wysokość 70 stóp. Wtórne eksplozje TSTS, amunicja pokładowa wystrzeliwana metalem. Fragmenty o promieniu 180 stóp we wszystkich kierunkach. Dwa pobliskie pojazdy BMP. Dwa wypadły z toru. Jeden wybuchł płomieniami. Droga stała się wąskim gardłem. Druga salwa pocisków kalibru 155 mm z trzech. Jednostki PZH 2000 uderzyły w środkową część kolumny rosyjskiej. 5 pojazdów zostało trafionych. Jeden BMP 2 został rozerwany wzdłuż, jego górny pancerz rozpraszając załogę i sprzęt po drugiej stronie drogi. W wyniku wybuchu wybite zostały szyby w pobliskich domach i pozostawił krater o głębokości 5 stóp. Zapaliły się pojemniki z paliwem. Płomienie osiągnęły wysokość dwupiętrowe budynki i zasłonięty dym. Widoczność do 600 stóp. Wojska rosyjskie zsiadły z koni i próbowały się ukryć za ścianami i konstrukcjami, ale ukraińskie drony FPV już krążyły nad nami. O 5293 drony FPV wyposażone w głowice bojowe PG-7VL wylądowały szybko z prędkością 70 mil na godzinę z wysokości 40 stóp. Każdy dron zderzył się z pozostałymi w odstępie 5 sekund, atakując dwa stacjonarne BMP-2 i jeden wóz amunicyjny. Głowice bojowe, przebity pancerz i jedna ciężarówka eksplodowała z wystarczającą siłą, aby wysłać płonące odłamki w promieniu 100 stóp. Pomiary termiczne wykazały temperaturę powierzchni przekraczającą 2500 degrees. Wybuchy wywołały szok. Fale na tyle silne, że są w stanie uszkodzić asfalt w odległości 200 stóp. Cztery rosyjskie śmigłowce KA-52 wyłonił się z nisko położonej pokrywy chmur, zbliżając się z prędkością 155 mil na godzinę. Każdy z nich przenosił niekierowane rakiety KAL 80 mm. Ostrzeliwały salwy w kierunku domniemanych pozycji ukraińskiej piechoty wzdłuż wschodniej linii drzew, ale systemy namierzania miały problemy z maskowaniem terenu i zakłóceniami. Większość rakiet chybiała celu. W odpowiedzi trzy ukraińskie zespoły Stinger rozmieszczone na dachach piwnic szkoły i garaży wystrzeliły pociski FM-92. Jeden z pocisków uderzył w śmigło ogonowe samolotu KA-52, wprawiając go w korkociąg, a następnie rozbijając się o dwupiętrowy betonowy budynek. Eksplozja rozświetliła niebo ognistą kulą o wysokości 90 stóp i zniszczyła 1/3 okolicznych bloków. Dwa czołgi Leopard 2A. 6 ustawione 0,8 8 mili na wschód otworzyły ogień, używając 120 mm pocisków APFSDS z penetratorami wolframowymi. Zaatakowały rosyjskie pojazdy pancerne z odległości 1100 yardów. Jeden pocisk T-90 mm został trafiony prosto w pierścień wieży. Pocisk przeszedł przez przedział załogi i wyleciał z tyłu. Wieża została oderwana od podłoża, przechyliła się o 15 stóp do tyłu i wylądowała do góry nogami. Ukraińska piechota rozpoczęła natarcie w formacjach rozłożonych w czasie pod osłoną ognia Leopardów i wsparciem dronów FPV.
O 5:42 z odległości 7 mil na północny zachód wystrzelono drugą falę pocisków HIMARS. Ich celem był skład amunicji, znajdujący się za rosyjską kolumną, zidentyfikowany 2 godziny wcześniej za pomocą zdjęć satelitarnych. Pierwsze uderzenie spowodowało powstanie krateru o szerokości 14 metrów i głębokości 5,5 metra. Czarny dym unosił się na wysokość 90 metrów, widoczny w całym regionie. Fale uderzeniowe rozbijały szyby w promieniu 1 metra. Przez ponad 40 sekund dochodziło do eksplozji wtórnych, w trakcie których zapasy amunicji ulegały spaleniu. Szczątki eksplozji uderzyły w pobliską cysternę z paliwem, wywołując kolejną kulę ognia o wysokości 100 stóp. 5 kolejnych dronów FPV wystartowało zza silosu zbożowego, wykorzystując maskowanie terenu i osłonę drzew. Zbliżyli się do tyłu rosyjskiej formacji. Ich celem było 5 wyrzutni rakiet BM-21 Grad przygotowujących się do przeładowania. Wszystkie 5 zostało zniszczonych, zanim którakolwiek z nich zdążyła wystrzelić. Jedna wyrzutnia eksplodowała po kolei, a jej rakiety wylatywały chaotycznie i lądowały na pobliskich polach uprawnych. Pola stanęły w płomieniach, a w niebo buchnął czarny dym. O 5:55 rosyjskie natarcie zwolniło do ślimaczego tempa. Z 18 oryginalnych czołgów 90 M6 zostało zniszczonych, 3 unieruchomione, a reszta utknęła pod gruzami. Potwierdzono, że 13 pojazdów BMP-2 zostało zniszczonych lub unieruchomionych. W strefie podejścia wybuchły pożary. Dowódcy ukraińscy wydali dyrektywę, która zmusiła kolumnę do wycofania się do centrum miasta, gdzie czekała ostatnia faza strefy zagłady. Czy zgadzasz się z prezydentem Trumpem, że Ukraina powinna zostać zmuszona do kapitulacji w obliczu rosyjskiej agresji? Zostaw komentarz z oceną 6, jeśli uważasz, że to jedyny sposób na zakończenie wojny i uratowanie życia. Zostaw komentarz z oceną 8, jeśli uważasz, że Ukraina musi kontynuować walkę w obronie swojej wolności i suwerenności. O godzinie 6:00 rano dwie rosyjskie wyrzutnie BM 30 SMH rozmieszczone 7,2 km na północny wschód rozpoczęły salwę złożoną z 12 pocisków rakietowych. Każda rakieta kal. 300 mm przenosiła głowice kasetowe z amunicją podkalibrową, zdolną do rozproszenia pocisków w promieniu 100 yardów. Rakieta przeleciała z hukiem nad głowami i trafiła w linię drzew, w których prawdopodobnie przebywali ukraińscy obserwatorzy artylerii. W wyniku detonacji zniszczeniu uległy schrony i lasy. Unieruchomiono dwie haubice PH 2000.
W jednej z nich doszło do pęknięcia pancerza bocznego, gdy stalowy pocisk przebił jego powierzchnię. Systemy wewnętrzne zawiodły, a załoga ewakuowała się pod ostrzałem. Druga haubica została obrócona o 90 stopni po tym, jak bliskie zderzenie zawaliło grzebień pod nią. Drzewa zostały złamane u podstawy, a umocnienia ziemne rozrzucone. Wzdłuż linii drzew utworzyły się kratery o głębokości do 1,8 m. Odłamki przebiły pobliskie zbiorniki z wodą i zniszczyły siatkę maskującą. O godzinie 6:05 rano Ukraina odpowiedziała. Dwie jednostki HIMAR, znajdujące się 6,4 km na południe od miejsca uderzenia, wystrzeliły cztery rakiety kierowane w kierunku współrzędnych baterii BM-30. Pierwsza rakieta uderzyła bezpośrednio w rakietę nośną, tworząc kulę ognia o wysokości ponad 85 stóp. Fala uderzeniowa uniosła ciężarówkę z amunicją na bok i przewróciła ją o 40 stóp nad otwartym terenem. Druga rakieta Himara uderzyła w cysternę z paliwem, wywołując eksplozję, która rozerwała ziemię w promieniu 60 stóp. Płomienie buchały, gdy amunicja eksplodowała w serii. Rosyjskie załogi wyrzutni były eliminowane natychmiast jedna po drugiej. Pożary wtórne rozprzestrzeniały się na pobliskie palety magazynowe wypełnione wyrzutniami rakiet Grad. O 6:10 rano eskadra ukraińskich myśliwców Su-27 leciała nisko nad zachodnimi wierzchołkami drzew z prędkością 770 km. Rozmieścili radary pozorne i wyrzutnie rozpraszające szkodliwe substancje, tworząc w ten sposób osłonę termiczną. Za nimi druga fala myśliwców wielozadaniowych Su-30 poruszała się na wysokości 200 stóp, wykorzystując informacje NAP dotyczące profili lotu Ziemi. Każdy Su-30 przenosił dwa pociski przeciwlotnicze KH 31P, wyposażone w głowice bojowe o masie 200 funtów, zdolne do osiągnięcia prędkości Mach 3. Zgodnie z przewidywaniami rosyjskie systemy obrony powietrznej S-400 zostały aktywowane i rozpoczęły namierzanie celu. W chwili wykrycia sygnałów namierzania Su-30 odpaliły swój ładunek. W ciągu 22 sekund dwa pociski KH-31P uderzyły w mobilne radary NABO-M. W wyniku uderzenia doszło do dwóch eksplozji o wysokości 60 stóp. Jeden z radarów został całkowicie wyrzucony z przyczepy. Fala uderzeniowa zniszczyła pobliskie systemy optyczne i rozbiła szyby w samolotach ukraińskich obserwatorów oddalonych o 3 km. O 6:15 ukraińska mobilna jednostka walki elektronicznej BIU uruchomiła szerokopasmowe systemy zagłuszania. Ich celem było zakłócenie łączności i kanałów namierzania pocisków rakietowych S-400. Zakłócenie zakończyło się sukcesem.
Dwa pociski przechwytujące S-400 nie namierzyły celu i zdetonowały się nieszkodliwie nad terenami rolniczymi, wzbijając kłęby ziemi na wysokość 40 stóp. To czterominutowe okno czasowe pozwoliło Ukrainie na przeprowadzenie fali uderzeniowej za pomocą dronów. W kierunku rosyjskiej artylerii i punktów logistycznych wystrzelono 22 drony FPV, każdy lecący z prędkością 70 mil na godzinę i podążający za torem lotu, wykorzystując obrazowanie termiczne. Za pomocą obrazowania termicznego zidentyfikowano trzy działa samobieżne, 2 S. 19 umieszczone za silosami zbożowymi. Każdy dron zanurkował i uderzył w komory silnika. Pierwszy, 2 S. 19 wybuchł ogniem. Jego wieżyczka wystrzeliła na wysokość 10 metrów, po czym wylądowała na sąsiedniej ciężarówce z zaopatrzeniem, wywołując kolejną eksplozję. Drugie trafienie odpaliło zbiorniki z paliwem, generując kulę ognia w kształcie grzyba. Płomienie sięgały ponad 60 metrów. Trzeci pojazd został unieruchomiony, ponieważ jego tylna część spłonęła w sposób niekontrolowany. O godzinie 6:22 metachicery również zostały zaatakowane. Pierwszy eksplodował od wewnątrz, drugi zapalił się i stoczył z niewielkiego wzniesienia do rowu odwadniającego. Sąsiadujące miękkie pojazdy transportowe zostały spalone przez promieniowanie ciepła. Nagranie z drona potwierdziło detonację amunicji w tylnych skrzyniach ładunkowych, co spowodowało pożar suchych gałęzi w promieniu 200 stóp. Ugaszenie pożaru okazało się niemożliwe przy ciągłym nadzorze powietrznym. O godzinie 6:25 rosyjskie myśliwce przechwytujące MiG-31 wystartowały z bazy lotniczej położonej 72 km na wschód. Ich celem było odzyskanie przewagi powietrznej. Wznosząc się na wysokość 900 metrów z prędkością ponad 2400 km/h, podjęły próbę flankowania od wschodu. Jednak grupa ukraińskich myśliwców MiG-29 zaatakowała od zachodu. Zbliżyli się do celu, osiągając prędkość 620 mil na godzinę, wypuszczając wabiki na podczerwień i rozpoczynając zagłuszanie radaru. Doszło do krótkiej walki powietrznej. Jeden ukraiński MiG-29 został trafiony i zaczął spadać, wpadając w las, natomiast dwa MiG-31 zmuszone były do odłączenia się od walki z powodu utraty namiaru radarowego i ostrzeżeń o potencjalnych namierzeniach rakiet przez jednostki naziemne. Jednocześnie o 6:30 rano ukraińskie zespoły naziemne posuwały się wzdłuż kanałów irygacyjnych na północny wschód od miasta. Uzbrojone w wyrzutnie RPG-29 z tandemowymi głowicami termowizyjnymi zbliżyły się na odległość 200 yardów, ok.
180 metrów do zatrzymanej kolumny rosyjskiej. Jeden zespół ostrzelał bezpośrednio osłonę boczną czołgu T-90M. Głowica bojowa przebiła się przez pancerz boczny i zapaliła wewnętrzny zbiornik paliwa. Zbiornik eksplodował natychmiast. Eksplozja uniosła wieżę o 15 stóp do tyłu. Fala upałów spaliła okoliczną roślinność, a eksplozja utworzyła krater o głębokości 4 stóp pod podwoziem. Pobliska piechota rozproszyła się pod obserwacją dronów. Do godziny 6:35 dowództwo ukraińskie zezwoliło na rozmieszczenie amunicji krążącej. 10 dronów ze skrzydłami stałymi wystartowało z ukrytej polany leśnej 8 mil na zachód od strefy walk. Każdy z nich niósł ładunek kumulacyjny o masie 4 funtów OK. 1,8 kg miał światłowodowe łącze nadawcze. Lecieli na wysokości 182 metrów i skanowali rosyjskie tyły. W ciągu kilku minut drony zidentyfikowały centrum logistyczne składające się z 6 ciężarówek z amunicją, przyczepy z paliwem i kilku namiotów. O godzinie 6:39 drony rozpoczęły nurkowania końcowe. Jeden z dronów uderzył w środek ciężarówki z paliwem. Eksplozja była katastrofalna. Nastąpiła reakcja łańcuchowa. Słup ognia wzniósł się na wysokość 97 metrów. Fala uderzeniowa rozerwała otaczającą ziemię w promieniu 30 metrów. Pobliski namiot z zapasami zawalił się pod wpływem fali uderzeniowej, a metalowe odłamki rozprysły się po okolicznym lesie. O 6:45. Ostatnia salwa rakietowa z pocisków rakietowych została odpalona w kierunku mostu oddalonego o 6,5 mili na północny wschód, z którego korzystały posiłki rosyjskie. Gdy konwój pojazdów BTR-82 a zaczął przejeżdżać, dwie rakiety HIMARS uderzyły w kolumny nośne, powodując zawalenie się całej konstrukcji. Trzy pojazdy opancerzone wpadły do rzeki. Następnie doszło do podwodnych detonacji, w wyniku których eksplodowała amunicja na pokładzie. Fala uderzeniowa wyrzuciła słup wody na wysokość ponad 40 stóp. Pobliskie drzewa zatrzęsły się od ciśnienia wybuchu. Brzegi rzeki po obu stronach zawaliły się. O godzinie 6:50 ukraińskie siły lądowe rzuciły się naprzód, aby wykorzystać pęd powietrza. Zespoły piechoty nacierały obok transporterów BTR-4E, a operatorzy dronów prowadzili obserwacje. Strefy rażenia zostały rozszerzone. Rosyjskie jednostki, uwięzione między rzeką a miastem, nie mogły manewrować.
Ukraińscy saperzy ruszyli naprzód, aby przygotować ostatnie pułapki ogniowe. Każda droga i skrzyżowanie na obrzeżach Browion zostało zmapowane, zmierzone i przygotowane do zamknięcia. Dokładnie o godzinie 7:00 rano siły ukraińskie otoczyły obrzeża Browion. Wszystkie rosyjskie szlaki przemieszczania się były zablokowane przez miny przeciwpancerne, nakładające się strefy ostrzału i stały nadzór dronów. Każdy pojazd, który próbował wykonać manewr, był w ciągu kilku sekund atakowany przez drony FPV lub artylerię. Miasto przestało być polem bitwy, a stało się strefą bezpieczeństwa. Wewnątrz składów wciąż płonęły pożary. Drogi były podziurawione kraterami. Mury się zawalały. Cysterny z paliwem tliły się. Ukraińscy saperzy zaczęli usuwać niewybuchy, podczas gdy medycy przeszukiwali teren w poszukiwaniu rannych. Krążące drony przełączyły się z trybu celowania na tryb skanowania termicznego. Nie wystrzelono już więcej pocisków. Nie wystrzelono więcej pocisków. Pozostał dym stal i cisza. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, polub go i zasubskrybuj, aby nie przegapić naszej kolejnej dogłębnej analizy pola bitwy. Do zobaczenia w kolejnej misji.